Słuchasz podcastu Estrady Poznańskiej. Dobrego odsłuchu.
Poniedziałkowy wieczór, jesienna pora, sukcesja, odcinek drugi za nami. Łączymy się teraz...
Ja miałem, za- ja miałem zapowiedzieć.
A to przepraszam, to proszę bardzo, uwaga, wycofuję, proszę.
Nie spać, słuchać.
Ekstra.
Zapraszają Kuba i Patrycjusz.
Dzień dobry Państwu. Za nami drugi odcinek trzeciego sezonu Sukcesji. Będziemy teraz się dzielić z Państwem naszymi opiniami. Ja, Kuba Wojtaszczyk i plastikowy Jezus tego podcastu, Patrycjusz Tomaszewski.
Dzień dobry, jak uroczo. Bardzo się cieszę, że wreszcie się na jakiś żart zebrałeś. Pierwszy.
Pierwszy od wielu, wielu odcinków.
Dzień dobry, Kubo. Jesteśmy po drugim odcinku serialu H B O Sukcesja. To jest Nie spać, słuchać ekstra, w którym komentujemy na bieżąco odcinek, który właśnie wyemitowano w telewizji. Ach, co to był za epizod? Czy też spędziłbyś część wieczoru w pokoju dziecięcym?
Nie, ale na pewno do tego pokoju jeszcze wejdziemy.
Jesteśmy po drugim odcinku. Zaskoczył mnie on, bowiem po tak emocjonującym, pełnym napięcia i wiesz, ścigającym się z czasem epizodzie otwierającym trzeci sezon, większość czasu spędziliśmy w mieszkaniu byłej żony Kendalla, a właściwie najwięcej w salonie i w pokoju dziecięcym.
No i tak jak się mogliśmy spodziewać po pierwszym odcinku, Siobhan jedzie do Kendalla. W czym ten serial jest świetny, to to, że jak dzwoni Logan do niej, na jego zdjęciu pojawia się...
Czy tam jest Saddam Hussein?
Tam jest Saddam Hussein, tak, córka ustawiła, na takie zdjęcie ustawiła kontakt do ojca, co jest, no, trafne. I tak jak powiedziałeś, właściwie cały ten odcinek rozgrywa się w jednej przestrzeni, ponieważ rodzeństwo spotyka się u Kendalla.
What is your fucking game? Why? What's yours?
Uh, it's pretty simple. Let's gang up on Dad and take him down.
Jesus, let me shut the door first.
I, i tak jak powiedziałeś, zamykają się w pokoju jego córki, aby dyskutować nad kolejnymi posunięciami. Kendall chce namówić Romana, Shiv i Connora, aby dołączyli do jego, jak on to nazywa, rewolucji.
<laughs>
I co z tego wyniknie, do tego pewnie dojdziemy. Na drugiej jakby stronie mamy cały czas Logana, który przebywa w Sarajewie. No i traci kontrolę. Ewidentnie jest to takie przedłużenie poprzedniego odcinka, że nie wie, co się dzieje, jest ze wszystkich stron oblężony, czy to przez właśnie Kendalla, czy przez opinię społeczną, którą on tak naprawdę gardzi. No i faktycznie próbuje za wszelką cenę krzykiem powrócić do tego swojego poprzedniego ja, czyli takiej osoby, która zarządza całością. Jeszcze tak wspomnę, bo faktycznie on posługuje się przemocą słowną, e, takim okrucieństwem. I słuchałem wywiadu z Brianem Coxem, czyli aktorem, który wciela się w, fantastycznie w Logana.
I mówi, że dla niego to cruelty, którą, którym posługuje się Logan, jest okrucieństwem, jest właśnie narzędziem.
Okrucieństwo, tak.
Narzędziem do tego, żeby utrzymywać w ryzach swoją rodzinę, swoich pracowników, swoje pracowniczki. W tych pierwszych dwóch odcinkach to wszystko, przynajmniej na początku drugiego odcinka, cały czas mu się wyślizguje z rąk i nie jest w Ameryce, nie wie, co się dzieje, nikt nie odbiera od niego telefonów, bo te dzieciaki są, no jakby nie patrzeć, jego przeciwnika.
Przeciwnika własnego syna. Znaczy jest to bardzo ciekawa kompozycja, bo w pierwszym odcinku mieliśmy do czynienia z takim szokiem i reakcją po zdradzie syna. Zdradzie to jest też taki cudzysłów, bo my jeszcze nie wspomnieliśmy o tym, że, a może wspomnieliśmy, nie pamiętam, to była reakcja Kendalla na to, że miał iść do więzienia za swojego ojca.
Tak.
I on powiedział, zresztą słusznie, bo myślę, że to jest akurat racjonalizm, że nie chce iść do więzienia, woli wkopać ojca, no bo on nie chce spędzić życia w, w kiciu. No jest to jedna z reakcji być może w tym świecie miliarderów tego promila ekstremalna, ale do niej doszło. No i teraz każdy z dzieciaków próbuje się odnaleźć w tej nowej sytuacji,
Where are you at?
Just, uh, hear him out and report.
próbuje wybrać stronę. To, co jest ciekawe w tym odcinku dla mnie, oni nadal, pomimo tego, że są dorosłymi ludźmi, zachowują się jak ośmioletnie dzieci, które grają w grę. I wydaje mi się, że to jest fantastyczne, że część, najważniejsze elementy tego odcinka spędzają właśnie w dziecięcej sypialni, bo to jest ich miejsce. Zachowują się jak dzieci w dziecięcej sypialni, po prostu. Oni sobie nie ufają, kłamią sobie w oczy non-stop, nie wiesz, kto z kim jest, sami nie wiedzą, po której stronie mają się opowiedzieć. Non-stop to jest takie, wiesz, manewrowanie i sprawdzanie jednej opcji, drugiej opcji. Nie dosyć, że nie potrafią zaufać dookoła swojemu rodzeństwu, tam jest taki kazus, że sobie też nie potrafią zaufać, bo nie wiedzą, jak się zaraz zachowają, jak tatuś przyśle pączki na przykład.
Dad sent donuts.
What the fuck?
To prawda, do tych pączków też zaraz wrócimy, bo to jest bardzo ciekawe i zgadzam się jak najbardziej, że to umie- umiejscowienie akcji w pokoju dziecięcym jest celowe i takie symptomatyczne, ponieważ można sobie łatwo wyobrazić, że jako dziesięcioletnie dzieciaki, piętnastoletnie dzieciaki zamykały się, zamykali się u siebie w pokojach i obgadywali ojca. Ponownie to robią. Ponownie zamykają się w pokoju i próbują, właściwie nie wiadomo co, ponieważ Kendall nie ma planu. Jego jedynym planem to jest rzucanie e, określeń, które są modne i znane i konieczne, czyli Me Too, czyli Time's Up, nazywanie ojca białym wielorybem, który musi po prostu odpłynąć, metaforę białych kolesi, którzy zarządzają, mm, jakby odsunąć ich od, od koryta. No i jest piękna riposta Romana na to, co mówi jego brat. Multi-fucking etniczny, transgenderowy sojusz dwudziestokilkuletnich dreamerów i to jest marzycieli, to jest wspaniałe, ponieważ określa to, że oni są biali, uprzywilejowani, nie mają pojęcia, o prawdziwym świecie, a jednocześnie Ken jakby mówi, że on będzie robić Global Information Hub.
Marzycieli.
Mówi, że yy,
Że informacja będzie ważniejsza niż woda. Za...
tak, jakby używa takich stwierdzeń, które gdzieś usłyszał, które wie, że są super istotne i je jakby inkorporuje w swoją jakby wizję, wizję, nie wizję firmy.
Tak, ale za tym nic nie stoi.
Tak.
Wewnętrznie w ogóle nie ma do tego przekonania, to prawda.
I jednocześnie, wiesz, jednocześnie nie ma zaczątku myślenia o tym, żeby spotkać się z ofiarami tej korporacji.
Znaczy w ogóle to nie jest nic z perspektywy ofiar czy albo zadośćuczynienia. To jest tylko jak wybronić się albo nie wejść w to szambo. To, co mnie najbardziej uderzyło, jak oni opowiadają o tym, że czy wiedzieli, czy nie wiedzieli, nawet się sami oszukują w tym, czy wiedzieli, do jakiego stopnia dokonywano przestępstw na tych statkach wycieczkowych.
Tak.
Potem wychodzi ta cała kwestia związana z tym, że większość wiedziała, ale nic z tym nie robiła. I reakcja całego rodzeństwa na to, jak Kendall mówi, że on chciał mnie wsadzić do więzienia i że to mógł być każdy lub każda z was, no jest bardzo symptomatyczna.
Look, guys, he was gonna send me to jail.
Bo oni na to reagują jak na zasadzie, o, zjadłem ciasteczko.
No tak, bo wiedzą, że pewnie też się nie chcą przyznać do tego, że Kendall ma trochę racji w tym wszystkim. Znaczy trochę, no ma rację. No ale właśnie, w tym odcinku najbardziej wychodzi to, że to nie chodzi o to, żeby stworzyć ten Global Information Hub, tylko chodzi o to, żeby dopiec ojcu.
Więcej, Kuba, chodzi o to, żeby po prostu ojcu dokopać i usunąć go z firmy, którą budował przez całe życie.
Tak, no i to, to bardzo fajnie widać, kiedy właśnie bodajże pojawia się Siobhan i Ken wychodzi z pokoju od prawniczki Lisy Arthur, którą zdobył w poprzednim odcinku, i mówi, że ma większą rybę do złapania, a ona się dziwi, bo przecież co może być większego od tego, że zaraz może tutaj najechać ich F B I, może się rozpętać bitwa polityczna, a on teraz jakby, wiesz, mówi, no sorry, sayonara, muszę wyjść, no bo ona nie rozumie tego, że właśnie Kendall to jest po prostu wydmuszka. On chce tylko i wyłącznie pokazać swoją siłę, pokazać to, że dominuje nad ojcem. No i Siobhan wspaniale to określa i mówi peacock fuck show, czyli po prostu pokaz pawich piór.
Pawich piór.
I to jest właśnie to określenie. I też świetnie reaguje Stewie, który wysyła konia trojańskiego.
No to jest wspaniała scena, po prostu idą na korytarz, a tam z windy wychodzi koń trojański z patyczką w polonach.
Coś niezwykle fantastycznego, bo po prostu Stewie, czyli jedna z osób, która jest w Radzie Nadzorczej, on ma po prostu udziały w firmie dosyć duże. No i faktycznie w czasie tej rozmowy, którą prowadzi Kendall ze swoim rodzeństwem, dostaje telefon i mówi, że musi iść wyściskać swoje dzieci. No a tak naprawdę idzie właśnie żeby porozumieć się ze Stewiem, z Sandym i, i z córką Sandy'ego, która, która ma na imię Sandy. Grają Hope, Hope Davis.
Hope Davis.
Na razie się pojawiła w bardzo krótkiej scenie, więc trudno powiedzieć coś więcej. Ken próbuje ich przeciągnąć na swoją stronę, a jak wiemy z poprzednich sezonów, akurat
Nie zawsze to wychodzi i też wykiwał ich nieładnie.
tak, ale jakby to jest też tak, że jakby ten Stewie to jest taka najbardziej rzutka osoba. On wie, zna obie strony. Jakby wie, że gdzie jest ściema, a gdzie są pieniądze.
Tak.
Dla niego są pieniądze najważniejsze, sprzedałby za nie swoją matkę. No i trudno będzie go ograć, no ale też Ken jest po prostu głupi, <laughs> więc no trochę trudno będzie mu w cokolwiek uwierzyć.
Rozpuszczony dziadowski bicz, po prostu.
Tak.
No ciekawe to jest, ja miałem takie wrażenie, nie wiem czy ty też i czy się zgodzisz, że od momentu wejścia do mieszkania Kendalla Shiv mamy do czynienia z bardzo emocjonującą sztuką teatralną.
Tak, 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 tak.
Jedno miejsce, kilka postaci, potem przenosi się to do bardzo małej przestrzeni, w której od razu widzimy wszystkie cechy charakterologiczne jak na tacy. Było to dla mnie fascynujące, szczególnie po połączeniu z tą bardzo szybko przemijającą premierą. Do tego dochodzą przecież sceny politycznego układu małżeńskiego Logana.
Tak, to czekaj, zanim do tego dojdziemy, to może skończmy po prostu ten, ten wątek rodzeństwa. Oni się w pewnym momencie bardzo kłócą o to, kto będzie zarządzał, że jakby znowu to jest to, że nieważne...
Tak, to będzie królem w, w grze, to prawda.
Tak, tak, że to nie jest ważne dobrostan kogokolwiek, to nie jest ważne, jak będzie ta telewizja wyglądać, tylko chodzi o to, kto będzie trzymał berło i kto zasiądzie na tronie.
I could oversee us as C E O on paper as we shift to these spheres of influence and evaluate what is core as we move forward.
So you'll oversee us.
Co zostaje przerwane, po prostu tak jak wspomniałeś, przysłaniem pączków przez ojca. Roman mówi, no jestem pewien na dziewięćdziesiąt osiem procent, że nie są zatrute. To jest fantastyczne i po prostu koleś, który jest na drugim końcu świata, w Sarajewie, potrafi zepsuć wszystko.
Con, stop looking at the fucking donuts, man. Is it the goddamn donuts? Have you been spooked by fucking donuts? That's pathetic, Shiv.
Jakby zburzyć całe to ich plotkowanie, to knucie swoich dzieci i pokazać, jak oni są nieważni.
Tak, ponczusiem.
Ponczusiem. Tak, powoduje to, że po prostu wszyscy się wycofują.
What? You're a fucking prick.
Oh, thanks for telling me in person.
Good night. Good night.
I Ken w złości mówi do Shiv, że i tak jesteś nieważna, że chodzi tylko o twoje cycki, tylko one dają ci jakąkolwiek wartość. Dlatego on otacza się tymi kobietami, zwłaszcza kobietami, jak można zauważyć, niebiałymi, bo Lisa Arthur i ta od P R-u to są osoby niebiałe, po to, żeby po prostu grać na popularności jakby um, konceptu w, w jego oczach, że po prostu teraz kobiety...
Tak, on wykorzystuje wszystko to, co jest teraz modne i na topie, że na swoją korzyść, ale zapomina o głębi tych wszystkich elementów, że coś za tym powinno iść.
Tak, dokładnie. I to jest bardzo dobrze pokazane, bez jakby też wyjaśniania.
Tak, no plus scena z kopertą, bardzo dobra rzecz. A oni się wszyscy na tyle dobrze znają, że potrafią przewidzieć swoje ruchy.
A mimo to grają w te gry, nie?
Tak, bo
To jest też ciekawe.
tak, bo chodzi o to, że cały czas nikt nie widział tych papierów, które niby ma Kendall, że te wszystkie i te zbrodnie się odbywały na tych jachtach, jak to się nazywa?
Że Logan o wszystkim wiedział. W statkach wycieczkowych.
Statkach, tak. Siobhan chciałaby to zobaczyć, no i faktycznie Kendall, będąc jeszcze na spotkaniu z prawniczką, ledwo ją słuchając, to też jest ciekawe, pisze fuck you na, na kopercie, zanosi, ktoś zanosi tę kopertę do, do pokoju, gdzie jest Siobhan i ona pierwsze co robi, to ją otwiera.
Co ciekawe, bo to nie jest koniec. On się pyta, czy ona to zobaczyła i ona mu się przyznaje.
Tak, bo to jest gra pomiędzy nimi. Dobra, lecimy do Sarajewa wraz z Marcią, trzecią żoną Logana, która jak wiemy w poprzednim sezonie została odsunięta przez męża na boczny tor, ponieważ miał taki romans z, z Holly Hunter.
Tak.
No i ona jakby zostaje namówiona przez grupę wsparcia <laughs> Logana, żeby wróciła do gry i jakby stanęła obok swojego męża.
Tak, że to wizerunkowo będzie dobrze wyglądało. No i ona to wykorzystuje do renegocjacji swojego udziału w rodzinie.
Tak.
I think I need to get back to the city. People need to see a little family unity.
I żeby jeszcze jej córka została dobrze potraktowana. Marcia mówi, zostałam zraniona, tego się nie zapomina. I jest wspaniała scena, jak jej prawniczka mówi, kwotę, którą panu podam, kwota, którą panu podam, ale za wszystko to, co Marcia musi zrobić, jak to będzie wyglądać dla państwa, wcale taka nie będzie.
Może wydawać się wysoka. <laughs>
I to jest piękne, a widzimy jeszcze, jak Marcia się oddala i po prostu idzie do swojego męża i tam mu masuje kark czy coś tam. Jakby to jest wszystko podszyte właśnie ściemą, kłamstwem, jakimś tam knuciem. I to jest piękne, absolutnie. I jeszcze ona, jak się wita ze swoim mężem, mówi those fucking kids of yours.
Tak, to jest wspaniale. Twoje cholerne dziecioki.
Tak, i to jest ekstra. E,
Albo jakby to tłumaczyć, gdyby to było w Polsce o dwudziestej na jedynce. Oj, te twoje dzieci.
no. <laughs>
Ulubiona scena, Kuba.
Mało tu było takich scen, które byłyby krótkie. Faktycznie, tak jak powiedziałeś, to są takie sceny teatralne. I wydaje mi się, że całość, która dzieje się w mieszkaniu Kendalla i głównie w tym pokoju dziecięcym, jest bardzo istotna. Niesie ze sobą nie tylko piętnaście den, łącznie z tym, że cofamy się trochę w wyobraźni, w przeszłość rodzeństwa i widzimy, że zapewne w, po- w podobnych pokojach spędzali wielokrotnie długie godziny rozmawiając o ojcu.
Mhm.
I to, jak bardzo są zagubieni, każdy z nich, że szukają oparcia w sobie nawzajem, a tak naprawdę go nie znajdują, ponieważ liczy się tylko, żeby dopiec ojcu i liczy się to, żeby zdobyć tą taką wyimaginowaną de facto władzę.
Czyli twoja ulubiona scena to wszystko w mieszkaniu Kendalla.
Tak, tak.
Ja mam trzy mini sceny. Pierwsza scena to jest jak Siobhan pokazuje telefon z Saddamem Husseinem.
Kiedy dzwoni ojciec. Krótka bardzo scena. Druga moja ulubiona scena to jest ta, jak Siobhan jest na dachu, rozmawia z Tomem a propos odsunięcia ojca od władzy. Jednocześnie kilka metrów poniżej, na innej kondygnacji dachu, Roman rozmawia z Jerry, która jest obecnie pełniącą obowiązki panią prezes. I Jerry mówi, nie ma jej lekceważyć, bo może być poważnym wrogiem. I on odpowiada na to, nie podniecaj mnie.
Tak, tak, powiemy, jaki, na czym opiera się ich związek.
I to jest moja druga ulubiona scena. A trzecia to jest, jak prawnik odwiedza kuzyna Grega, który o poradę prawną prosi studentkę prawa, która jest po pierwszym semestrze. I ona mu odpowiada, no zadzwoni do profesora.
Tak, ale w końcu po...
A prawnik obok nasłuchuje tego i on nie wie, jak zareagować, bo nie wie, czy ma implikować się, czy ma przyjąć pomoc prawną ze strony firmy, którą jednocześnie zdradza, o czym firma nie wie.
I'm just an observer. I'm not a part of this necessarily.
Mm.
Bardzo to jest ciekawe, szczególnie jaką on jest postacią.
Jeszcze mamy, jeszcze mam...
Masz inną ulubioną scenę?
To łączy się z tym, kto wygrał odcinek, bo mam dwa typy. Po pierwsze wspomniana Marcia, która wraca do gry silna, ale również mogę się pokusić o to, że jednak ten odcinek wygrywa Logan. Na początku jeszcze cały czas nie wie, co się dzieje i nie potrafi wyjść z tego chaosu, który zdrada Kendalla zapoczątkowała. Aczkolwiek pod koniec jedzie już z Siobhan samochodem, mówi do niej już Pinky. Jak on mówi do Siobhan Pinky, to znaczy, że zrobiła coś dobrze.
Tak.
Wybacza jej, że nie załatwiła prawniczki z poprzedniego odcinka. Mówi, że, że Siobhan będzie nową twarzą firmy. Jerry będzie tą C E O, która będzie tak naprawdę, on to nazywa Bionicle Suit, czyli takim strojem ochronnym będzie ich chronić, a tak naprawdę rządzić będzie, będzie Siobhan, oczywiście wespół z ojcem. I widać po twarzy Logana, że jest silny, że wraca, że wszystko dobrze się skończyło, ponieważ większość jego dzieci jest po jego stronie.
Czyli on jest dla ciebie zwycięzcą.
To zwycięstwo dzieli z Marsią.
Tak, no wydaje mi się, że ona wygrała odcinek w kontekście tego, że wróciła, chciałem powiedzieć, jak Kleopatra w tym filmie <laughs> z Elizabeth Taylor. Nie dosyć, że bezpośrednio powiedziała wszystkim w otoczeniu Logana, co się stało, nie miała skrupułów i poprosiła o ogromne pieniądze dla siebie i całej części swojej rodziny. I tutaj zrobiła to świadomie, bez żadnych marginesów i zapisów pobocznych. A z drugiej strony w wojnie Kendall kontra Logan, Logan teraz jest na prowadzeniu. Nie dosyć, że opuścił Sarajewo i wrócił, ma u boku żonę, to jeszcze ma wszystkie dzieciaki poza tym Kendallem, które stoją po jego stronie. To jest ciekawe, zobacz, poprzedni wygrał Ken, ten wygra Logan, jak to będzie dalej? Kto kogo zdradzi?
Znaczy, wydaje mi się, że, że to jest niemożliwe, <laughs> że Kendall wygra. Ale chciałem powiedzieć, że w tym wywiadzie, który dzisiaj słuchałem rozmowę Briana Coxa dla Ringera, powiedział, że dwa ostatnie odcinki to jest taki twist, że trudno nam sobie go wyobrazić.
Uuu, ładnie teasował.
Tak.
To był drugi odcinek Sukcesji, który możecie już ze spokojem zobaczyć. Mam nadzieję zresztą, że zobaczyliście, nim posłuchaliście naszych dywagacji w temacie rodziny Royów. Zapraszamy na kolejny regularny odcinek Nie spać, słuchać w niedzielę i Nie spać, słuchać ekstra w poniedziałek.
Dzięki i do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Czenia. <laughs> Dnia nigdy nie wypuść z rąk.
Los zaśpiewa ci nowy song.
Pa!
Pa!
Producentem podcastu jest Estrada Poznańska. Więcej na estrada kropka poznan kropka p l.